Siemanko widzowie, tutaj Igor123 i z nami jest
Czekaj, czekaj, dopiero dolatuję.
Wiwer 3.
Dzień dobry. Czemu ty się z tobą tak chyba nie widzę?
Tak, mam fajną rzecz na... Jak się nazywa ten serwer?
KerfurSMP. Wyślij. Ja wam później.
A nie Carrefour SMP?
Wyślij. Ja ci tam powiem. Ja ci dam, to zrobię to jakoś. Czekaj, a teraz mam dla ciebie prezent. Czekaj, czekaj, czekaj.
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 Carrefour SMP albo KerfurSMP, spróbujcie tych dwóch nazw i wejdźcie tam. Zobaczycie mnie, Wivera 3 i to jest na 1.21. Pamiętajcie. Widzimy się na serwerze Minecraft.